Społeczność mennonitów to zgromadzenie religijne, które znalazło swoje ziemie obiecane w Ameryce Łacińskiej. Powstała w czasach reformacji protestanckiej 500 lat temu i przez wieki doświadczyła prześladowań religijnych, co zmusiło mennonitów do wędrówki przez różne miejsca w Europie i Ameryce Północnej. Ostatecznie osiedlili się w Ameryce Łacińskiej, gdzie mieli dostęp do ziemi, zasobów naturalnych oraz władz gotowych uszanować ich pragnienie nieingerencji w ich praktyki religijne i kulturowe. Chcesz poznać, jak wygląda ich codzienność? Zapraszamy do odkrycia z nami nowego sposobu życia, który może być dla Ciebie zaskoczeniem. Zostań z nami do końca tego wideo. Pobierz nasz ekskluzywny przewodnik podróżniczy z linku w bio i poznaj najlepsze wskazówki do odkrywania świata. Nie przegap tego. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, aby dołączyć do naszej społeczności. Mennonici to grupa religijna i kulturowa, która wywodzi się z Europy z czasów reformacji protestanckiej w XVI wieku. Ich nazwa pochodzi od Menno Simonsa, lidera religijnego, który propagował zasady pokoju, prostoty i wspólnoty. Choć istnieją różne wspólnoty mennonitów na całym świecie, niektóre z nich są szczególnie odizolowane i żyją w warunkach, które w kontekście kontaktu ze światem zewnętrznym można uznać za mroczne. Mennonitów wyróżnia silne skupienie na życiu wspólnotowym, zasadzie niestosowania przemocy oraz oddzieleniu od świata świeckiego. Ich wiara opiera się na interpretacji Nowego Testamentu, a wielu z nich praktykuje chrzest wyłącznie dorosłych, odrzucając chrzest niemowląt. Ogólnie Mennonici wierzą w wartość życia prostego i w zgodzie z naturą, co często przejawia się w oporze wobec wpływów współczesnych. Jedną z najbardziej odizolowanych społeczności menonickich są te zamieszkujące tereny wiejskie Ameryki Północnej, jak również niektóre regiony Ameryki Łacińskiej i Europy Wschodniej. Społeczności te często wyróżniają się tradycyjnym stylem życia oraz odrzuceniem wielu nowoczesnych technologii. Przykładowo, niektóre wspólnoty menonickie w Kanadzie i Stanach Zjednoczonych unikają korzystania z elektryczności i pojazdów mechanicznych, preferując transport konny i bryczki. W Paragwaju istnieje społeczność mennonitów, która stała się obiektem badań ze względu na swój ekstremalnie zamknięty styl życia.
Żyją oni w koloniach, w których kontakt ze światem zewnętrznym jest minimalny. Zajmują się głównie rolnictwem i produkcją towarów, stosując tradycyjne metody przekazywane z pokolenia na pokolenie. Badaczka Ruhama Pedraza, która spędziła rok z menonitami, prowadząc badania terenowe, wskazuje, że wśród tych osiedli można wyróżnić dwa główne nurty: konserwatywny i liberalny. Obie grupy mają cechy wspólne. To zamknięta społeczność rolnicza, w której mężczyźni pracują w polu lub zajmują się hodowlą, a kobiety prowadzą dom. Porozumiewają się w języku pludich, będącym mieszanką dolnoniemieckiego, pruskiego i niderlandzkiego, który jest jednym z nielicznych przedmiotów nauczanych w ich szkołach, obok podstawowej arytmetyki i zajęć z Biblii. W relacjach społecznych ograniczają się do menonitów, wierzą, że posiadanie jak największej liczby dzieci przybliża ich do Boga, a chrzest praktykują wyłącznie w wieku dorosłym, podobnie jak wiele innych zasad religijnych. Mają silne poczucie honoru etnicznego. Niezależnie od tego, czy są Meksykanami, bo urodzili się w Meksyku, dla nich kluczowa jest przynależność do wspólnoty menonitów. To bardzo ważne, aby się odróżniać, wyjaśnia Pedraza. Codzienne życie menonitów odizolowanych od świata zewnętrznego jest pełne pracy i współpracy wspólnotowej. Działalność rolnicza stanowi fundament ich życia. Uprawiają kukurydzę, soję i inne rośliny, a także hodują bydło. Większość rodzin pracuje wspólnie na swoich ziemiach, dzieląc zasoby i obowiązki. Domy są proste i funkcjonalne, pozbawione zbędnych ozdób i luksusu. Ubrania są skromne. Kobiety noszą długie suknie, a mężczyźni proste koszule, często szyte ręcznie. Ten skromny styl życia odzwierciedla ich pragnienie unikania materialnych rozproszeń i koncentracji na duchowości oraz wspólnocie. Zakładają kolonie w odległych miejscach, z dala od wpływów kulturowych i współczesnych technologii. Dlatego w niektórych miejscach menonickich spotkać można bryczki do transportu czy maszyny rolnicze bez opon. Religia dla menonitów nie jest kwestią indywidualnej wiary, lecz stanowi zbiorowy element, który nadaje im tożsamość i poczucie przynależności.
Edukacja w tych społecznościach zazwyczaj jest ograniczona. Wiele dzieci uczęszcza do lokalnych szkół, które uczą nie tylko podstawowych przedmiotów akademickich, ale także zasad religijnych i praktycznych umiejętności niezbędnych do życia rolniczego. Jednak dostęp do wykształcenia formalnego poza szkołą podstawową jest ograniczony, co przyczynia się do ich izolacji. Zgodnie z raportem opublikowanym na portalu międzynarodowym SciDev.net, od 2017 roku religijna wspólnota protestantyzmu katolickiego, znana jako Mennonici, wykarczowała w północno-wschodniej części amazońskiego lasu deszczowego w Peru ponad 7000 hektarów lasów pierwotnych, które zapewniają zachowanie bioróżnorodności, redukcję globalnego ocieplenia oraz źródła wody pitnej, takie jak jeziora, rzeki i tereny podmokłe, które są niezbędne do życia ludzi. Jest to naruszenie przepisów dotyczących ziemi, prawa leśnego oraz inwazja na terytoria rdzennych ludów, które nieustannie domagają się od tej grupy religijnej zaprzestania podziału gruntów i niekontrolowanego wycinania drzew. Ponadto rdzenni mieszkańcy wskazują, że rząd Peru nie koncentruje się na tym problemie. Mowa tu o mieszkańcach wspólnoty Shipibo-Conibo z Caimito, położonej nad jeziorem Imiria, 200 km od miasta Pucallpa, Ucayali, gdzie sekta pochodzenia szwajcarskiego nielegalnie weszła na ich tereny, wspierana przez siły porządkowe z tego regionu, w szczególności przez policję dystryktową Masisea. Kolejną kwestią, która przyciąga uwagę artykułu opublikowanego przez SciDev.net, jest niepokój związany z niekorzystnym działaniem prokuratury w tym kontekście. Podobnie jak inni eksperci w tej dziedzinie, jak Mark Durogianni, emerytowany wykładowca Uniwersytetu Narodowego Rolniczego La Molina, zauważają, że pomimo iż mennonici działają poza ramami prawnymi, łamiąc przepisy leśne, środowiskowe i dotyczące ziemi, te grupy religijne nadal wykonują działania bezkarne, nawet pomimo złożonych doniesień do prokuratury. Sędziowie wydają wyrok na ich korzyść lub nigdy nie wydają wyroku. Mają ogromne wsparcie na całym świecie, zarówno finansowe, jak i religijne, powiedział akademik SciDev.net. Ponadto życie społeczne odbywa się głównie w obrębie wspólnoty. Religijne święta i spotkania rodzinne są ważnymi wydarzeniami, które wzmacniają więzi wspólnotowe. Tradycje utrzymują się dzięki opowieściom przekazywanym ustnie oraz praktykom kulturowym, które są przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Pomimo pragnienia pozostania w izolacji, społeczności mennonitów stają przed nowoczesnymi wyzwaniami. Naciski ze strony świata zewnętrznego, czy to przez globalizację, czy polityki rządowe, mogą zagrażać ich stylowi życia. Niektórzy młodzi mennonici czują pokusę, by odkrywać świat poza swoją wspólnotą, co stawia pytania o przyszłość ich tradycji. Ponadto napięcia z rządem mogą wynikać z ich odrzucenia niektórych przepisów, zwłaszcza tych dotyczących obowiązkowej służby wojskowej czy obowiązkowego kształcenia. Te napięcia doprowadziły niektóre grupy do poszukiwania nowych miejsc, gdzie mogłyby żyć bardziej swobodnie, zgodnie ze swoimi przekonaniami. Mroczne życie odizolowanych mennonitów jest fascynującym świadectwem tego, jak grupa ludzi może zdecydować się żyć w opozycji do współczesnego świata. Ich zaangażowanie w prostotę, wspólnotę i duchowość oferuje unikalną perspektywę na to, co oznacza życie z celem i znaczeniem. Jednak wyzwanie związane z izolacją stawia pytania o przyszłość tych społeczności w szybko zmieniającym się świecie. W miarę jak stawiają czoła naciskom zewnętrznym i wewnętrznym, równowaga między tradycją a innowacją będzie kluczowa dla ich przetrwania. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić naszego kanału i zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych przygód, odkrywając świat. Włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi treściami. Do zobaczenia wkrótce.